Chevrolet konsekwentnie zrywa z wizerunkiem ubogiego kuzyna droższych marek koncernu GM. Potwierdza to odnowiona Captiva. O tym, że jest to rozsądna strategia, świadczy choćby przykład Cruza, cieszącego się powodzeniem, choć to model o wiele bardziej wyrafinowany i droższy od swych poprzedników. Jeżeli chodzi o SUV-y, to Chevrolet może poszczycić się nie lada dziedzictwem. W ubiegłym roku firma obchodziła 75-lecie wprowadzenia na rynek modelu Suburban, uznawanego za pierwszy pojazd tego typu. Nazwa jest zresztą używana do dziś, choć oczywiście dostępny na rynku amerykańskim Suburban rocznik 2011 ma już mało wspólnego z legendarnym poprzednikiem, w którym tylko za dodatkową opłatą oferowano radio, ogrzewanie i, uwaga, tylny zderzak. Nowa Captiva potwierdza, że Chevrolet nie chce być już ubogim kuzynem bardziej prestiżowych marek koncernu General Motors. Kompaktowy SUV został dość istotnie zmodyfikowany w sposób podkreślający walory pojazdu. Maska jest teraz mocniej zarysowana, powiększono grill z charakterystycznym dla Chevroleta podwójnym wlotem powietrza i centralnie umieszczonym logo. Zmieniono zderzak i światła przeciwmgielne. Auto zyskało pryzmatyczne reflektory przednie i kierunkowskazy zintegrowane z lusterkami bocznymi. W zmodyfikowanych nadkolach zmieszczą się koła w rozmiarze od 17 do 19 cali. Szkoda tylko, że podobnym zabiegom nie poddano tylnej części nadwozia. Obły, pękaty tył odstaje bowiem trochę od dynamicznie zaprojektowanego przodu. Po części jest to jednak kwestia zachowania walorów użytkowych auta. Tych bowiem nie sposób zakwestionować. Samochód pozwala na montaż 5 lub 7 miejsc pasażerskich i nawet gdy jedzie 5 osób, przestrzeń bagażowa jest obszerna. Po złożeniu trzeciego rzędu siedzeń ma ona 768 litrów pojemności, 477 litrów poniżej linii okien. Po złożeniu drugiego rzędu rośnie ona do 1570 litrów i 942 litrów poniżej linii okien, co pozwala wykorzystać samochód nie tylko do zabawy czy rekreacji, lecz także do poważnych zadań transportowych. Po modernizacji zmieniły się na lepsze i to dość zdecydowanie materiały wykończeniowe i tapicerka. Nie są luksusowe, ale nie słychać żadnych świerszczy, nawet gdy pojazd porusza się po drogach nieutwardzonych. W desce rozdzielczej zastosowano znane już z innych modeli zimne niebieskie oświetlenie, zapewniające bardzo dobrą czytelność zegarów. Jak zapewnia producent, najważniejsze zmiany są jednak niewidoczne. Mamy oto 4 nowe silniki, dwa benzynowe, 2.4 167 koni i 3.0 V6 o mocy 258 koni mechanicznych oraz diesle z układem Common Rail i turbosprężarką o zmiennej geometrii, o pojemności 2,2 litra i w dwóch wersjach mocy 163 oraz 184 konie mechaniczne. Wraz z modernizacją Silniki są łączone z nowymi sześciostopniowymi skrzyniami, ręcznymi lub automatycznymi. Zmodyfikowano też podwozie i układ kierowniczy. Jazdy po szosie i w lekkim terenie potwierdziły, że zmiany wyszły autu na dobre. W naszym teście sprawdziliśmy, jak w różnych warunkach drogowych spisuje się wersja z jednostką benzynową o pojemności 2,4 litra, czyli taka, jaka oferowana jest w wersji podstawowej kosztującej 83 990 zł. Nasz egzemplarz kosztował więcej, bowiem otrzymaliśmy go w wersji z automatyczną skrzynią biegów w najwyższej dla tego silnika specyfikacji LT+. Takie auto to wydatek minimum 106 tysięcy złotych. Sporo, jednak w zamian otrzymamy wszystko to, co na pokładzie obecnie produkowanego auta znaleźć się powinno. Początkowo zastanawialiśmy się, czy w przypadku auta tego typu silnik benzynowy ma sens. Czy ktoś w momencie kupna zastanawia się, po jakim przebiegu owa różnica się zwróci? Zapewniamy Was, że na amortyzację diesla będzie trzeba czekać długo. Zwłaszcza że ceny obu paliw są niemal identyczne. Kiedy zatem warto zdecydować się na Captivę z silnikiem benzynowym? Jeśli wiemy, że na ogół będziemy poruszać się w mieście, to kupno diesla nie ma większego sensu. Oczywiście zużyje on mniej drogiego paliwa, ale jazda nowoczesnym dieslem w miejskich warunkach szybko skończy się częstymi wizytami w serwisie, podczas których konieczne będzie oczyszczenie filtra cząstek stałych. Natomiast w przypadku silnika benzynowego taki wydatek nas ominie. Zatem diesla warto kupić jedynie w przypadku rocznych przebiegów rzędu 30 tysięcy kilometrów i częstych jazd poza miastem. Wtedy filtr cząstek stałych powinien być bezobsługowy. Natomiast tańszą o 14 tysięcy złotych wersję benzynową warto kupić w przypadku rocznych przebiegów poniżej 30 tysięcy kilometrów i częstej jazdy w korkach, podczas której zamontowany w dieslu filtr cząstek stałych nie funkcjonuje prawidłowo. Próba przystosowania terenówki do potrzeb rodzinnych w tym przypadku powiodła się. Co prawda, dwa dodatkowe miejsca są przydatne tylko na krótkich trasach i pod warunkiem, że usiądą tam dzieci, za to zachwyca zespół napędowy oraz własności trakcyjne. Warunek jest jeden. Musimy przełamać strach przed zakupem wersji z silnikiem benzynowym, który w mieście spali około 12-13 litrów, a w trasie zadowoli się już 8. Cóż, w tym przypadku otrzymujemy coś za coś, ale komfort jazdy silnikiem benzynowym jest warty nieco większego zużycia paliwa.